Cześć, witajcie. Dziś naprawdę gruby temat, bo w środowy wieczór pojawiło się S B C, ulepszenie bohatera FIFA World Cup do osiemdziesięciu dziewięciu. Tu oczywiście chodzi nie o rok, tylko o maksymalną ocenę. No i e, takie to S B C sobie zrobiłem, jak widzicie, wykorzystując między innymi złotego Messiego, Marquinhosa, no ale to karty niewymienne, które miałem w klubie. Messiego mam w lepszej wersji, także tego mi jakoś szkoda specjalnie nie będzie. Przepalam też Oblaka, no bo e, można było oczywiście wykorzystać e, tutaj karty osiemdziesiąt osiem, ale ich ceny poszły e, w górę, no więc wymienne sprzedałem, a e, wykorzystałem karty, które miałem i które mi do niczego potrzebne nie były. Także mamy S B C zrobione praktycznie bezkosztowo. No i zachodzi pytanie, czy uda się trafić z tej oto paczki cokolwiek fajnego. Zobaczmy, jaka narodowość. Ojej, to nie wróży nic dobrego. Pan Cahill. A więc, e, chyba jedna z gorszych kart, które można było tutaj wylosować. Także mnie nie oddało, jak widzicie. Znaczy przyda mi się ten piłkarz w moim składzie z M L S-u, no ale oczywiście koło pierwszego składu to nawet, e, się nie zakręci. No dobra, u mnie nie oddało, przenosimy się do Afgana. No i co to będzie, co to będzie? Yy, o, no mogło być gorzej, już się bałem, że to bramkarz będzie. Ale na szczęście jest to pan Marquez, więc w miarę grywalnie, no. W miarę grywalny w sumie jest. Nie wiem, czy on ma S O w tym. No ponad stówkę, ze sto pięćdziesiąt pewnie warty, także najgorzej nie jest. Ale niestety jest niewymienny. Ma S O, więc na S O nim w razie czego można grać. No dobra, to dziękujemy panu, panu Afganowi. O, masz go w wersji... A, masz go w wersji tej. No to ulepszyło ci. Ulepszyło ci pana Marqueza, możesz sobie wrzucić w wersji lepszej. To nawet, kurde, dobrze. O. No koks, dajesz mu cień i, i łoisz. I łoisz.
No, a tym czterysta meczyków rozegrał. No to będziesz, to w sumie zadowolony chyba jesteś, nie? No to pora na spoceńca Melona i zobaczymy, czy jemu ta paczka odda jakiegoś wielkiego piłkarza. No nie odda. <laughs> Odda mu dokładnie to samo, co mnie, a więc pan Cahill po raz drugi. No a wygląda na to, że w większości przypadków niestety będziecie oglądali z tych paczek tego typu karty. Jeżeli liczycie tu na grube trafy, no to myślę, że może być z tym ciężko. No ale przynajmniej nie był to duplikat. No i kolejny ze spoceńców seniora, a tym razem pan Immortal. Czy u niego będzie coś ciekawego wreszcie? No i jest, bo to będzie Włodzimierz Smolarek, a więc no dosyć grywalna karta. Ma nawet cztery gwiazdki słabszej nogi w tej wersji. Jest szybki, kręci, także myślę, że Immortal będzie miał z niego jakiś tam pożytek. No minusem oczywiście w przypadku Smolarka jest ekstraklasa, no bo nikt o zdrowych zmysłach nie będzie oczywiście wykorzystywał piłkarzy z naszej rodzimej ligi do grania w FUT Champions na przykład. No ale sam Smolarek nawet jako jakiś tam super rezerwowy na pewno mu się przyda, także mamy, mamy w tym przypadku do czynienia z winem. A ja pokrzepiony tym fantastycznym trafem u Immortala postanowiłem jeszcze otworzyć paczki za Division Rivals. No, ulepszone nawet, ale liga dosyć niska, więc i te paki jakieś tam rewelacyjne nie są. Zobaczymy, może odda jakieś P T G albo Hero. No, ostatnia szansa w czwartek na takie trafy, także lecimy z Jumbo Premium Gold dwadzieścia sześć Pack. Zobaczymy, cokolwiek miałoby to znaczyć. Mam angielski ustawiony, no bo wiecie, te polskie tłumaczenia się do niczego nie nadają i można przegapić na przykład gwarantowanego Hero w paczce. Jak widzieliście, z pierwszej paki nie oddało absolutnie nic. No to lecimy z drugą. Tu też nie będzie nic ciekawego, bo nie ma nawet ekranów. Jest za to pan Benitez. Fantastyczna karta, bramkarz do końca gry. Dobra, żarty na bok, lecimy z kolejną paką, tym razem nieco lepszą. No i są ekrany, wreszcie. No ale jedno się nie zmienia, znowu bramkarz, tym razem pan Bauman.
Nie jest to mój wymarzony traf, może lepiej będzie w tej oto paczuszce. No i co? No i znowu są ekrany. Hiszpania. O, Marco Bezsensio. No do, dosłownie bezsensowny traf, szczególnie że to jest niewymienny duplikat. No i na koniec dwie paki osiemdziesiąt dwa plus. Zobaczymy, czy jakiś walkout chociaż, no są ekrany tym razem. Hiszpania, mm, Barcelona, pan Pique. No, no. Skończył bidulek karierę, także nie wiem, kiedy go E A wycofa z paczek, no ale jeszcze się udało Pique trafić, a czy uda się trafić walkout na koniec? No chyba się nie uda, bo będą znowu ekrany i będzie to tym razem pan Henderson, a więc jak widzicie za Rivals najwyższy overall osiemdziesiąt trzy, także z nagród za Rivals niezbyt oddało, z paczki World Cup Hero jeszcze gorzej. Mam tylko nadzieję, że wy trafiliście jakichś naprawdę fajnych bohaterów. Podzielcie się waszymi trafami w komentarzu pod tym filmem. Zostawcie też oczywiście proszę łapę w górę, bo to dla mnie bardzo ważne. Dziś już startuje event Black Friday, tak, tak, tym razem wyjątkowo w czwartek. Także omówimy go sobie, ale dopiero o dwudziestej drugiej na Twitchu po meczu Brazylii od razu startujemy ze streamem. Mam nadzieję, że licznie się stawicie. No a w tym filmiku to już będzie wszystko. Trzymajcie się, na razie.